Cześć, z tej strony Alex i zapraszam Cię do oglądania kolejnej mojej części. I tutaj pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, jak wróciłam do domku, to że dziecko leży w kałuży pod zlewem, głodne, zaśmierdziałe, coś z nim jest nie tak. Ron się zajmuje koniem, dziecko płacze. A Hermiona? <gasps> Hermiona, ty miałeś spać! Wypoleruj do perfekcji? Boże, co tu się dzieje? Ty miałaś spać i miałaś iść na siłownię. Czy przyjść do ciebie na chwilę? Nie, bo my teraz mamy zupełnie inną misję. Hermiona musi iść na siłownię i mamy znaleźć też Harry'ego Pottera. Sprawdzę jeszcze, co tam z moim <gasps> drobiem. Dlaczego jesteś taki wkurzony? Byłeś u mnie, tak? I pewnie się wkurzyłeś, że ja cię olałam. Bardzo mi przykro. Zobaczyć, co tam u naszych ptasząt. Są najedzone, mają karmę, wszystko elegancko tego. Ron ma tutaj problem bardzo duży. Wszędzie są pampersy, a on tego w ogóle nie sprząta. No to przykro mi, Ronuś, ale musisz tutaj zacząć bardziej dbać o ten dom. Jeśli chcesz tu żyć, bo ja nie zamierzam tu żyć. Hej, pójdziesz ze mną na randkę? Elegancki klub Orchidea. Mm-hmm. Dobra, pójdę. Bardziej bym wolała do niego do domu przyjść. Dobra, to z tego klubu od razu pójdziemy na siłownię. No i zrób coś ze mną. Malfoy. Hermiona poznała następujące cechy Sima o imieniu Draco. Wysokie wymagania. Mhm, typowy burżuj. Zamówimy sobie drinka. Zobaczymy, czy Malfoy się do nas dosiądzie i tym razem. Ach, bo to jest randka, no tak. Jakie podwójne łóżko? O co to chodzi? Ej, to jest drink, a nie podwójne łóżko. Malfoy, czy ty słuchasz jakiegoś dziada, co opowiada jakieś suchary? Weź, że stąd spada, ja tu, ja tu zaśpiewam ci piosenkę. Most londyński wali się. Trzeba tego dziada. O Jezus. Dobra, śpiewaj. Ej, Malfoy, co ty robisz? Nikt mnie nie słucha, dobra. Zostaw tego starego dziada, wynoś się stąd. Więcej opcji. Plotka, podsłuchuj. Hermiona odkryła, że Thorn ma następujący sekret: czajnik pełen kłamstw. Nie mogę go jakoś zwyzywać czy coś, albo przepędzić? To mnie olewa, zajmuję się jakimś chłopem dziwnym na randce. Nie lubię tego. Jestem obrażona, więc sobie usiądę tu na kanapie i zobaczę, czy Malfoy do mnie podejdzie. Jeśli on powie, że ta randka była beznadziejna, to będzie tylko i wyłącznie jego wina. Hmm, biedna Hermionka. Całkiem niezła zabawa. Wiesz co, spadaj. Ćwiczyłem złośliwą magię, zobaczysz, kurde, zenchantuję cię tak, że zniknął. <laughs> Lipny strasznie ten klub. Tutaj u góry jest w ogóle strefa dla V I P ów, ale w niej w zasadzie nic totalnie nie ma i tutaj nie wolno wejść. Poproś, aby Ron został twoim chłopakiem. Masz z nim dziecko, nie wystarczy ci, Hermionko? Wynosimy się z tej meliny. No, jesteśmy już na siłowni i możemy się od razu brać za robotę. Aha, mamy tutaj strój poszukiwaczki przygód.
A nie strój na siłkę. Czas wylać siódme poty. Że lubi pracować nad sprawnością fizyczną. Tak, lubi. Oczywiście, musisz to lubić, bo inaczej będę miała z tobą katorgę. Kto tu jest na tej siłowni, co i cały czas foty robią? Jakaś gwiazda, drugorzędna gwiazda. Mogę go zwyzywać? Idź stąd. Nie mam magii? Nie mogę na niego jeszcze klątwy rzucić. Czyli tutaj nie ma żadnego baru, żeby zamówić coś do jedzenia. No dziwne, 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 bo powinno być tutaj coś. A tutaj naprzeciwko nie ma jakiegoś baru? Tu jest, zdaje się, muzeum albo jakieś studio filmowe. Tutaj jakiś chyba dom. No nie ma tu nic. No to idź do domu. Słyszę, że tutaj znowu się wydarzyła jakaś tragedia. Gdzie jest bąbelek? <gasps> Bąbelek! Coś ty mu zrobił, on jest głodny, niewyspany, a ty co robisz? Też umierasz z głodu. Zostawić chłopa samego. Idź, dziewczyno, ratuj swojego pierworodnego. Karm z butelki, to jest podstawa. Wezmą nam tego małego szkraba i tyle z tego będzie. Zaraz umrze z głodu. Zrób pierdzioszkę? Fuj. Mogę go tutaj położyć? Gdzie on ma spać? Tu? Aha. Ronald śpi tutaj. Chwila, czy dziecko nie może spać tu? Nie może spać tu, to gdzie ma spać? To musi być kojec. Sadzimy małego. Do końca idę się z sobą zająć. Tutaj głodna po treningu. A gdzie jest jedzonko? Bo ty chciałaś się czymś poczęstować. A tego tutaj w ogóle nie widzę teraz. Muszę się nauczyć zaklęć, żeby sobie odświeżać jedzenie. Bo to gotowanie to tutaj mnie wykończy za chwilkę. Hermiona, trzymaj się. Zaraz zjesz. Co on tu? <laughs> Ach, jeszcze o koniu zapomniałam, że coś takiego jeszcze jest. Że też nim trzeba się zajmować. Nie, no idziesz znowu na kibel odłożyć ten talerz, tak? Straszna jest ta nora, okropnie się tu mieszka, jest tak ten dom niepraktyczny. Ja w ogóle nie mogę zdzierżyć tego, że oni tak latają z każdym jednym talerzem i dlaczego nigdy nie umyją tego w kuchni? Aha, może dlatego, że jest zepsute. No ale teraz już jest wszystko w porządku. A czy jazda konno to też sport? Yy, chyba tak. To go dosiądziesz, ale to jak się wyśpisz. Czego chcesz? Spadaj. Ła, patrzcie się, ktoś tu jedzie. Na koniku, jaki ładny. Następna osoba na koniu tu jeździ. Widzę, że mniej doświadczona, ale koń również ładny. O, o, znowu moje kurcząta cierpią z powodu braku karmy. Zajmę się trochę konikiem. Wyczyścimy jeszcze kopyta i spróbuj go dosiąść. I wybierzemy się na intensywną przejażdżkę. O, ho, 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 prrr. Chodź tutaj. Poczekaj, Malfoy. Ja tu muszę samą się pobajerować. Spytaj o tajemnicę. Może nam coś ciekawego opowie. Hermiona poznała sekret Sima o imieniu Draco i może go poinformować, że zachowa go w tajemnicy lub zaszantażować go, że nikomu nic nie powie, jeśli Draco jej zapłaci. A ciekawe, ile za taki szantaż.
Blato.
<gasps> Czemu on mnie wyzywa? O, o, to nie było za dobre. Jeszcze koń mi zwiał. Wracaj tu. Wiesz co, chłopie? Jesteś okropny. Ej, żebym ja za koniem musiała lecieć. Z jednym i drugim jest problem. No i tutaj właśnie bym chciała mieć to zaklęcie. <laughs> Zawstydzona spadłaś z konia. Spokojnie, nikt tego nie widział. Sprawdzimy, jakie mamy zaklęcia. Otwórz księgę zaklęć. Praktycznej magii mamy tylko naprawę. Czystości powielenia, pychoty też nie ma. Z alchemii znamy tylko eliksir przychylności losu. Słabiutko. No gdzie z tym leziesz? Czy wy to widzicie? Jak ona się szwenda po tej norze? Jeszcze będziesz pampersy zbierać? Podobno pracujesz nad swoimi zdolnościami. Tak, idziemy na pojedynek. Właśnie o to mi chodziło, żeby musimy się czegoś nauczyć, chociażby tej magii złośliwej, żeby komuś coś zrobić złego. O, i jest nasz. Pojedynkuj się. No i co? I pokonał mnie, tak o. Dobra, wracamy na tą całą akademię i uczymy się. Uczymy się zaklęć i zrobimy tutaj gotuj zupa rybna czy chili? Chili. Gotuj chili. No i wzięła sobie porcję elegancko. Ćwicz magię złośliwą. I teraz to jest fajne, że tutaj nieważne kiedy wrócę na tą parcelę, zawsze tutaj będzie już to chili. I ono zawsze będzie świeże i zawsze będę mogła sobie wziąć miskę, bo tutaj o, o ile się nie mylę jest chyba z trzydzieści albo dwadzieścia porcji. Kto to? Draco Malfoy? Co on tu robi? Czemu masz takie dziwne ubrania? Ja ci czegoś takiego chyba nie ubierałam. Słuchajcie, może od kogoś wydębimy jakieś zaklęcie, może od Malfoya. Nie chcę dawać mu eliksirów, tylko chciałabym, żeby on mnie czegoś nauczył. Pojedynkuj się o wiedzę. Widzicie? Trochę nam tutaj paski spadają tej przyjaźni i miłości. Za niedługo nasz związek ulegnie degradacji naturalnej, jeśli nic z tym dalej nie zrobię. Czuje się ona zainspirowana, ale jest przeładowana magią i przegrała pojedynek. Więc sobie pykniemy rozładowanie. Szkoda, że z nikim nie mogę wygrać pojedynku, bo bym jakieś zaklęcie wydębiła, ale może on by się ze mną czymś podzielił. Proś może o trening magiczny. Och, nie zgodził się. Wszystko trzeba samemu. O, nowe zaklęcie dezorientacja. O to mi chodziło. Kolejne zaklęcie żałość. Świetnie. Jaką ona ma fajną różdżkę. Ja mam jakąś badziewny kijek. Też chcę taką. Wiecie, że tutaj jest prysznic na dole? To świetna sprawa. Przydałoby się też tutaj łóżko. O, kupię. O, nie mogę tutaj. Tej parceli nie da się edytować. Kurczę, chciałam tutaj kupić łóżko, bo by już było wszystko, nie musiałam wracać do domu, do tej patologii. Poproś o naukę nieokiełznanej magii. Może mnie czegoś nauczysz. Nie mogę dzielić się moją wiedzą z byle kim. Ach. Ale już przynajmniej mamy ją w znajomych i w razie czego będę mogła się od niej jakiś nauczyć zaklęć. No, idź do domu.
I znowu jesteś padnięta. Mam pewien pomysł, żeby kupić jej tą nagrodę, żeby była niezmordowana. To jest dziesięć tysięcy. Mam fajny sposób na zdobywanie punktów aspiracji. Jeśli będę jej co chwila zmieniać aspiracje, to ona wtedy będzie zdobywała punkty z rzeczy, których już zrobiła, czyli na przykład zostań rodzicem, no to została. Duża, szczęśliwa rodzina. Wampirzy ród, no to nie. Super rodzic. Jeszcze poszukam tutaj z wiedzy miłości, bo ty w ogóle nie miałaś chłopaka ani dziewczyny. Bo taka jesteś niezobowiązująca. Dobrze, chyba ciężej będzie zdobyć te punkty niż bym chciała. Ale czekaj, naładujemy ci, Hermionko, zabawę. Więc zrobimy tak. Bara, bara z Ronem pod prysznicem. No, namów go. I teraz powinna ci się zabawa naładować. Zamień cechę osobowości. W ostatniej serii nieudanych romantycznych interakcji Ron czuje się dość nieprzystępny. Zaakceptować zmianę? No dobra. O, i super, zabawa na fulla. No nic tak zabawy nie ładuje jak Barabara. Ej, czy on sikał z dzieckiem na rękach? Lol, kto tak robi? Czemu to dziecko cały czas jest zaśmierdziałe? Może trzeba go przebrać? O tak, trzeba było przewinąć. Wpadka z pęcherzem. Kiedy ty miałaś ostatni raz wpadkę z pęcherzem? Przypomniałaś sobie o tym, jak kładłaś się spać? Kto tu? No proszę bardzo. Theodor Not łowi sobie rybki. Widzicie to? A tam Ginny. Ginny? Jakaś typiara. Może idzie do mnie? Ach, no tak, mieliśmy poszukać Harry'ego Pottera, ale jakim cudem go tutaj nigdzie nie ma? Wszystkich spotykam, tylko nie jego, a przysięgam, że zrobiłam go. Faktycznie chyba Ginny tutaj idzie. Nie, poszła pogadać sobie z parszywkiem. O, jaka ona jest kochana. Zajmuje mi się komi- konikiem. Pomiziała go. Bardzo miłe z jej strony. Hermionko, musisz się wyspać, żeby móc sobie kolejny dzień przekoksować, przećwiczyć. Chwila, zmieniam ci na aspirację na bycie koniarą, a to nie o to chodzi. Weź udział w piętnastu konkursach? Przecież na to gry nie wystarczy. Dalej jedziemy z kulturystyką. To jest w miarę proste. Musimy zrobić sobie zapas wina na randki. O, nie mam tyle funduszy? O nie, jakie to wszystko jest drogie. I mam tylko sto siedem simlemonów, co oznacza, że będzie ciężko mi nawet na kamieniach coś zarobić. A swoją drogą, jak moje drzewo się miewa? No nie wyrosło. Spróbuję troszkę na stole zarobić. Zobaczcie, równe sto siedem simlemonów wydałam, żeby oszlifować ten klejnot. Te problemy finansowe są tutaj niezłą przeszkodą w czymkolwiek. O, można tak sobie o w głowie rozwiązywać trudne problemy. Można sobie tak po prostu myśleniem zdobyć poziom. Nie wiedziałam. I sobie uprawiaj jogging. O, patrzcie, uprawia sobie jogging i w międzyczasie myśli, więc rozwinie sobie dwie umiejętności naraz. Chwila. Była taka mikstura, pamiętam, i ona się nazywała Szczupłość Instant. Jak ona to wypije, to od razu będzie szczupła. Gdzie to masz? Zużyta pieluszka? Dlaczego to trzymasz? Oho! Czemu ty trzymasz takie ohydne rzeczy w plecaku?
<gasps> Znowu te rachunki. Trzy tysiące, trzy tysiące za tą kurde melinę, bo inaczej się tego nazwać nie da. To jest katastrofen. No i... <gasps> O, patrzcie, jak się odchudziła. Szkoda, że przyspieszyłam, ale już jest chudziutka piękna. I teraz można ćwicz magię, złośliwą magię. Jak klub Awangarda? Nie wiem, co to za klub, ale... Witaj w klubie Awangarda. Cieszę się, że chcesz dołączyć do naszego klubu. Spotkanie? Co to za klub? Czy tam będą sławni ludzie, od których będę mogła wydębić pieniądze? A nie zapomnijmy, że jeszcze trzeba znaleźć Harry'ego Pottera i usunąć dziecko Malfoya. To jest bardzo dużo pracy. Klub Awangarda. Od czego wy jesteście? Wy jesteście od książek czy od czego? No nie, i teraz jak czytam sobie o tych kawach, to mam ochotę na kawę. Mm, chcę kawę. Latte, mokka, tęgi kawowy kop cappuccino, macchiato. Wiecie co, idę sobie zrobić kawę, bo po prostu nie mogę ze dwóch. <laughs> Wróciłam. Zrobiłam sobie kawkę i po drodze jeszcze nażarłam się słodkiego, także coś pięknego. No, teraz mogę grać, jak moja simka pije takie dobre rzeczy. O kurczę, to są jeszcze jakieś serniczki. Chcę takie coś. Co to jest? Kurwa Santa, weź. Albo kurde nie, bo ty znowu będziesz gruba, jak będziesz tyle żreć. Aha, klub Awangarda to jest po prostu klub miłośników książek. No do Hermiony to pasuje, ale mimo wszystko czuję, że tu trochę jest tracenie czasu. O, Ginny, co ty tu robisz? Ginny, ratuj mnie z tego miejsca. Wow, mamy już siódmy poziom charyzmy. Poproś o małą pożyczkę. Właśnie to jest to. No i znowu Hermiona pada na ryjek. Muszę coś z tym zrobić. Jakieś rozwiązanie musi być na to jej wieczne zmęczenie. Ron, widzę, lata na szmacie elegancko po domciu. Ja nie wiem, jak to się dzieje, że te y, simy tyją, skoro zawsze jedzą wtedy, kiedy są głodne. W sumie to działa tak jak w rzeczywistości, nie? Ja też jem, kiedy jestem głodna i zawsze to się tak samo kończy. Słuchajcie, mam pewien plan. Może głupi, może mądry, nie wiem. Przyjdźmy do naszego starego domu, a tu dalej jest choinka świąteczna, kury też są, mgła, ale chciałam coś innego zrobić. Nie mogę wziąć i pozbierać z tego drzewa plonów. Kurczę, a tak bardzo chciałam. Patrzcie, jak to jest pięknie. Czyż ja tutaj po prostu arcydzieła nie odwaliłam? Ach, ten piękny domek. Poproszę o małą pożyczkę. <laughs> No, mam ci to oddać? To było tak wspaniale. O, ja tu kiedyś żyłam. Patrzcie się, nawet mój kamień jest. Ach, tęsknię teraz za tym domem. Nie chcę mieszkać z Ronem, z tym kurde ciołem w tym domu, tej starej ruderze. Posprzątam ci podłogę. Tu jest tak pięknie i spokojnie. Bo ej, mogę! Sprzedaj wszystko. Ho, ho, udało się! He. Zbierz cały plon, zbieraj. W takim razie mogę tobie już oddać te pieniądze. Spłać dług.
No i wspaniale. Poszukaj sobie żabek. No i super. O, Hermiona znów może rozpalać ognisko. Świetnie, świetnie. Ale przyznajcie się, że ten dom jest strasznie piękny i strasznie go lubię i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś tu wrócę. Ginny, jesteś moją przyjaciółeczką. Pożyczyłaś mi pieniądze, dzięki tobie mogłam sobie pozbierać wszystkie kryształy, jakieś rosnowoce. No to w sumie chyba tyle chcę. Ćwicz magię, praktyczną magię. Czystość. Ale to nie jest mi potrzebne do niczego. Ćwicz magię, praktyczną magię. O, twoja biegłość w sztukach magicznych zaczyna zyskiwać uznanie. Każda akolita otrzymuje magiczny niezbędnik. Zajrzyj do skrzynki pocztowej. Mogę stąd jeszcze jajka wynieść? <laughs> Pychota. No i o to zaklęcie mi chodziło. trzydzieści jeden jajek, super. To jeszcze nakarmię je, te kurki. Okej, no to idę do domu, nara. Wspaniale. Opłać rachunki. Sortuj śmieciową pocztę? Co to znaczy? Znudzona, lament utraconych oszczędności. Hermiona jest rozczarowana, że odmówiono jej daru tak bardzo pożądanego kuponu. Tylko czas może sprawić, że zapomni o strzaskanych marzeniach. Co ty tu za jakiś spam wyciągnęłaś? Co tam mamy? Kula chowańca kruk. Zbuduj wieś z chowańcem. Jak go nazwiemy? Mm. Remus.
Spepsio. Zagoo.
Jaki super! Będziesz za nami fruwał? Posprzątamy sobie trochę w E Q. Wino, najważniejsze. O, trochę mamy tutaj higieny instant i takich jakichś energii i bzdur innych. Przyrządź nektar. Znowu kurki są głodne. Czekaj, ja tu muszę nektar zrobić. Pewne rzeczy są ważniejsze w życiu niż... Nie no, dobra. Karmienie kur jest ważniejsze niż robienie winiacza. Odeślij chowańca. Szwendasz się tylko niepotrzebnie. A on podobno jest przydatny w pojedynkach. O, Draco, czy pójdziesz ze mną na randkę? Oczywiście. Wrzeszczący gekon. Nie, dzięki, wiesz? Nie chcę iść do jakiegoś badziewnego miejsca. Zaproś mnie do siebie najlepiej. Niech ci się trochę zabawa naładuje. Ale super, mamy dziewiętnaście tysięcy simlemonów. Tylko obawiam się, że jak tam wrócimy, to na tym drzewku nic nie wyrośnie. Wiecie, o co mi chodzi? Że dopóki ja nie będę grała na tamtej parceli, to prawdopodobnie nic tam nie wyrośnie, więc może poproszę teraz kurzowe króliczki o znalezienie jakiejś kosztowności. Może znajdą mi jakieś ziarenko. Warzywo? Hmm, nic mi nie znalazł. I tak Ron tutaj nie sprząta, to nie ma szans, żeby te króliczki mi zniknęły. Wiem co. Nauczymy się miksologii. Tak, będziemy robić te magiczne drinki. Trzeba kupić tylko barek. To jest super myśl. O, idealnie będzie pasował do tej scenerii. Zobaczcie. Ćwicz przygotowywanie drinków. Ja mam tyle pomysłów na rozgrywkę w tych Simsach, że nie mogę się zdecydować, jaką po prostu ścieżkę obrać. Żeby zlikwidować dziecko Malfoya. Potrzebuję dużo eliksirów, takich właśnie instant. Dobrze, żebym też umiała magię złośliwą i miała parę takich rzeczy, wiecie, w zaopatrzeniu. Na przykład odkurzacz, żeby zastawić drzwi albo jakieś inne rzeczy. Bo spróbuję zrobić tak, żeby Malfoyowi po prostu opieka społeczna odebrała to dziecko. I mogę, nie wiem, wzniecić tam pożar albo coś, żeby to dziecko po prostu było tak zaniedbane, żeby przyjechała opieka społeczna i mu je odebrała. Chociaż jak na razie to mój maluch się nadaje do domu dziecka.
Bo wiecznie jest zaniedbywany w tym domu. O kurczę, cały czas wyskakują mi powiadomienia, że moje kury nie są pierwszej młodości i że zaraz umrą. To niezbyt dobrze. Mam maksymalny poziom gotowania. Teraz to już sama będę mogła sobie za barem przyrządzać drinki, nie będę musiała czekać, aż barman łaskawie przyjdzie. Biedne te kury, co z nimi jest? Przepraszam, że się z wami tak nie zajmuję, ale tu jest tyle rzeczy do zrobienia, tyle rzeczy się dzieje. Podobno pracujesz... Malfoy chce się pojedynkować z Ronem. Kurczę, okej, klikamy okej, gramy tym Ronem. Ciekawe, co to będzie, ciekawe, kto wygra, ciekawe, kto wygra. Czy Malfoy, czy Ron? Ojej, Ron jest smutny, a Draco jaki dumny z siebie. Widzicie, jak pewność siebie zmienia człowieka? Zapomniałam yy, Malfoyowi dać skarpetek i wygląda <laughs> śmiesznie. Kto wygra? Kto wygra? Hmm. Pożegnaj. <laughs> A, widzieliście? Skopał mi zad i poszedł. Biedny Ronald. I ty jesteś smutny i ubiedzony. Dostrzeż pozytywy. Wykrzycz zakazane słowa. Popatrz w gwiazdy. Przecież Ronald, niebo nocą jest takie piękne. Spójrz tylko. Taki piękny, magiczny świat. No, lepiej ci? Nie lepiej. To zawijaj się na chatę. Hermiona, miałaś doskonalić umiejętności miksologii, a nie siedzieć na kąpie. Weź się zajmij czymś pożytecznym. Pomyśl pod prysznicem. No i dzięki temu, że pomyślała pod prysznicem, jest teraz zainspirowana i szybciej będzie się uczyć. I będziemy sobie robić takie drineczki na spryt, na skupienie i takie inne bzdety. E, gdzie jest dziecko? A czemu śpi koło łóżeczka? Nie mam pojęcia, Ron, jak ty rozkminiasz zajmowanie się tym bąbelkiem? Ojciec roku. Bo matka to wiadomo, nie ma czasu na takie bzdury. Zaraz mi te kury wyzdychają wszystkie jak jeden mąż. Ron, jesteś mi potrzebny. Muszę bara bara, bo mam mało zabawy i towarzystwa. Patrzcie się, jak pięknie leci towarzystwo i zabawa. Aha, i tutaj trzeba osobno na Sima kliknąć spać, bo on nie zaśnie. Tragedia, co się tam dzieje na tym podwórku. Widzicie to? Gnój, bieda, kurczaki zdychają, chwasty są wszędzie. Dobrze, że koń się jakoś trzyma. Nasza panna, wiem wszystko, spróbuje nam skołować nasionko. Jakiegoś owocka nam przyniósł, ale nic poza tym. Ale trzeba dalej się przygotowywać na wojnę. Najgorsze jest to, że już Malfoy do mnie w ogóle nie dzwoni, nie odzywa się nic i mi tutaj wszystko będzie spadać za chwilę. Ale i tak ona bardziej lubi Draco niż Rona, na całe szczęście. Zjedz sobie zupę z małży.
Ej, kuchenka mi się zepsuła. Ale to później ją naprawię. Póki jestem zainspirowana, muszę się drineczkami zajmować. O, czy chcę przyjść do Drakona do domu? Oczywiście. Może uda mi się jakoś wykasować Dominikę z jego życia. Widzę już tutaj, że mam dwie godziny nagrywania już włączone, więc tym się zajmiemy w kolejnym odcinku. Dzięki Wam za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!